Marshall. Marshall. Co ty robisz? Ej. Co robisz? Ale fryz. Dzień dobry, witam wszystkich w poniedziałek. Jak widać, wczoraj syn mi obciął włosy. Bardzo mi się podoba ta fryzura. Nie muszę się martwić teraz, jak wyglądam, jak nagrywam rano. Jedyny plus chyba tego wszystkiego. I jadę do sklepu po coś do tych baterii i będziemy czyścić i sprawdzać alternator. Już wszystko mam, także dzisiaj odcinek z, z dochodzenia, dlaczego nie mam prądu. I zobaczymy, czy odpali na tych jedenastu woltach, czy się uda ten, a, odpalić ciężarówkę. Że lecę na stację coś do picia kupić, żebym nie umarł z pragnienia, i do sklepu podjadę i jedziemy sprawdzać, ba-, e, sprawdzać prąd. Do zobaczenia. Ten koleś nie ma chlapaczy, ale też nie ma tej podpory między poduszkami. Jakbym miał tak w ciężarówce, to bym nie, nie uderzył tego koła ostatnio. Ale nie wiem, dlaczego on bez chlapaczy jeździ, że to jest wymagane. Kurde, coś pięknego. Toyota Supra. Chciałbym takie auto. Okay. Tu są baterie. Oleje. Tu muszę sobie wziąć ten olej. Najtańszy. Walmart, kurde. Najlepszy sklep. Ale ja szukam coś takiego do baterii. Jak znajdę, to pokażę. Właśnie tego szukałem. Kurczę drogie. cztery dolary, a tu mam tylko dwa te kółeczka, nie? Wyjeżdżam z Walmartu i nie kupiłem tego. Kupiłem sobie olej i przynęty na ryby oczywiście. A nie ten. Nie, nie kupiłem tego, bo to drogie. cztery dolary za dwie takie te. Myślę, że na internecie zamówię więcej za te same pieniądze. Albo poczytam, co można użyć, bo to jakiś materiał taki. To ma być nasączone w takim oleju i nie korodują wtedy styki. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale chciałbym to założyć. Okej, także jadę już do, do traka. Na razie. Okej, no i jestem. Baterię stąd wezmę. Zobaczmy, ile mamy prądu. Paliwa nie mamy. Znowu będziemy się dotaczać na stację. Powietrze mało, to wiem. Poduszka. jedenaście trzy. Wystarczy, żeby odpalić?
Kurde, pali! To możemy sprawdzić teraz ładowanie alternatora. Okej, tu sprawdzamy, przyłożyłem. Dziwne to. A poczekajcie chwilę. Przed chwilą skakało do dwunastu. Dziwna sprawa, ale definitywnie alternator jest zły. Trzeba alternator wymienić. Szukam jakiegoś numeru na nim, żebym mógł sobie zadzwonić, powiedzieć, co potrzebuję. No ale zobaczymy. Zadzwonię zaraz do sklepu, zapytam się ile. Kurczę, jakaś masakra z tym alternatorem. Zadzwoniłem na razie do dwóch sklepów. I kurde jest ten. W jednym mi powiedzieli czterysta dziewięćdziesiąt, a u dealera mi powiedzieli trzysta sześćdziesiąt, tylko że jest core, czyli muszę oddać swój stary, a dostanę nowy. Ale jeszcze wierzę w to, że kupię taniej. Myślę, że za dwie i pół stówy powinienem go wyrwać, kurde, naprawdę. Bez przesady, żeby płacić jeszcze pięć stówek za alternator, no. Porąbało ich. trzysta sześćdziesiąt to już taka bardziej przystępna cena, ale i tak mi się wydaje, że za dużo. Będę szukał, żeby kupić za dwie i pół stówy. Myślę, że znajdę. Podzwonię jeszcze, jadę do domu, podzwonię po kilku sklepach i znajdę. Dobra, byłem w domu, żona mi kazała czapkę ubrać. Nie podoba się jej mój fryz chyba. Nie, chodzi o to, że gorąco. Jadę, jadę, muszę stary zdemontować alternator. Wow. Bo wszędzie chcą stary na core, żeby oddać. Najtaniej co znalazłem, najtaniej co znalazłem to trzysta sześćdziesiąt dolarów, no. Taniej nie kupię. Także u dealera chyba jest najtaniej. Obdzwoniłem parę sklepów. Okej, a więc zrobimy tak. Teraz zauważyłem, że tu śruby nie ma jednej. Nie wiem dlaczego. Musimy odkręcić tak. Te, te kable, trzy kable co tu idą. I poluzować pasek, żeby ściągnąć pasek. Tutaj ten napinacz trzeba naciągnąć i ściągnąć pasek. I odkręcić raz, dwa, trzy. No i tej nie ma. Czyli trzy śruby odkręcić i go ściągamy. A muszę oddać do sklepu, to będzie trzysta sześćdziesiąt dolarów, bo mają jakieś inne po pięćset. Najlepsze jest to, że jak bym chciał ten e, alternator, ten sam, A nie oddawać starego, to mnie policzą sześć stówek. A za ten dają dwieście czterdzieści dolarów, czyli wychodzi trzysta sześćdziesiąt, jak oddam im stary. Oni sobie go zregenerują i sprzedadzą, nie? Także mają na tym kasę. Okej, także tego nie będę nagrywał, bo tutaj ściągnąć pasek, te śruby i kabelki, także odezwę się, jak już wszystko zdemontuję. Myślałem, że tą śrubą się naciąga napinacz, jednak nie. Najlepiej to poszło ręką. Jak pociągnąłem ręką, to, to zeszło, bo ta śruba się tylko odkręcała. Okej, także jedziemy dalej teraz z tymi śrubkami. Okej, jeszcze się upewnię, trochę przeczyściłem tutaj to szczotką drucianą. Spróbuję jeszcze raz dotknąć, założyłem pasek. Powiem, że dużo łatwiej jest go ściągnąć niż założyć, ale się udało. Zobaczymy, sprawdzimy to ładowanie jeszcze raz. Okej. jedenaście dwa dalej. O, bateria się świeci, a nie świeciła się wcześniej. Sprawdziłem, sprawdziłem napięcie. A na bateriach mi pokazuje normalnie jedenaście kropka czterdzieści coś, a tu mi pokazuje jeden kropka cztery, czyli alternator jest do dupy już na sto procent. Jeszcze się chciałem upewnić. Myślałem, że może jak brudne te styki to tyle pokazywało, ale zdemontowałem kable, no, wyczyściłem szczotką drucianą i dalej jest ten. Jeszcze postaram się tą rurkę może pomaluję, jakby mi się udało, bo jest tragiczna. Okej, dobra, także demontujemy dalej. No i mam go. Nie było tak źle. Szukam jakiegoś part number, ale to wezmę go do garażu i poszukam, bo i tak muszę jechać do domu. Ma przyjechać pani masażystka na moje kurde krzywe plecy. Tyle miejsca się zrobiło. Kurde, to pasowało wyczyścić, bo tutaj on się poci. Każdy kamień się poci. O, chciałem to robić, ale mi odradzili, żebym poczekał już do remontu silnika, bo tu już prawie półtora miliona mil. To niedługo trzeba będzie się szykować do remontu, jeśli będę jeździł tym, tym truckiem. Ale na chwilę obecną jest ok. Troszkę to przeczyszczę i, i ten. No i trzeba nowy alternator. Także lecimy załatwiać. Jest alternator. Znalazłem fajny sklep. Nawet mi powiedział pan, że mi to odkręci, bo to się kręci całe, żebym nie musiał się z tym pieprzyć. I już przełączam kamerę.
Także jest taki sklep, jak jeśli ktoś ogląda z Chicago, wymienia alternator, rozrusznik czy coś innego. dziewięćset jedenaście voltów w Elk Grove Village. Dzwoniłem do C I T, taki sklep jest, tam mają chyba Kenworthy i Volvo, powiedzieli mi pięćset dolarów. Dzwoniłem do sklepu Fleet Pride, też mi powiedzieli czterysta osiemdziesiąt, a jakiś tam inny mają za trzysta sześćdziesiąt. I tak samo dealer ma za trzysta sześćdziesiąt alternator. A sklep dziewięćset jedenaście voltów w Elk Grove Village, Illinois, pan mi powiedział sto sześćdziesiąt dolarów za alternator. Wiedziałem, że kupię gdzieś taniej. Także za chwilę jadę do tego pana po alternator i to nowy. Oni nie zabierają koru, koru, kora, tego starego alternatora, tylko daje mi nowy, nówkę alternator za sto sześćdziesiąt dolarów. Także jest dobrze. Jadę zaraz kupić i pewnie będę opony jeszcze wymieniał dzisiaj. Także na razie, znaczy to nie, to nie ja, tylko mechanicy już. Nie mam klucza takiego do opon, żeby ściągnąć sobie koła. Jadę, jadę do sklepu o, po ten alternator. Wziąłem stary. Byłem jeszcze po drodze ciężarówką wyjechać, mają chłopaki mi przyjechać, wymienić wszystkie dziesięć opon. Także będę mógł jeździć normalnie, bez strachu przynajmniej. Hamulce jeszcze, kurczę, no nie są takie całkiem tragiczne, ale trzeba będzie wymienić pewnie za miesiąc. Hamulce trochę tańsza sprawa. Opony, kurde, trzy osiemset za dziesięć opon będzie. Jeszcze bez amortyzatorów. Amortyzatory mnie czekają, ale to sam sobie wymienię, nie? Mam nadzieję, że nie będzie ten... O to chodzi, żeby śruby się odkręciły lekko, to będzie ok. A jak trzeba palnikiem grzać, to jest trochę przesrane, ale damy radę. Po co mam płacić komuś za wymianę amortyzatorów, jak mogę to sam zrobić? Także na razie tylko opony i zobaczymy, o najwyżej po te amortyzatory podjadę później jeszcze, jak... Na razie jadę po ten alternator, bo to najważniejsze, a później zobaczymy dalej. Chłopaki jadą, kurwa, ostro jadą, zajebiście. To mnie się podoba. Okej, dam chłopakom spokój. Już mi zmienili osiem opon, to te moje stare, tragiczne. Ładne falkeny opony. No ale jak na czymś trzeba jeździć. Także ja na razie alternator mam tutaj. Zrobimy porównanie wszystko. Ale niech sobie chłopaki skończą, teraz będą przód robić, ja nie będę im przeszkadzał, przyjadę jak oni skończą, to sobie wymienię. Porównajmy sobie to. Tu jest ten stary, to ma takie, taki wiatraczek niby do chłodzenia, a ten niby się sam chłodzi w środku. No i jest dużo lżejszy. Ten jest ciężki jak cholera.
Ten nie, ten naprawdę jest o połowę pewnie lżejszy. To jest Boscha. Myślę, że będzie lepszy. No chłopaki mi opony będą zmieniać teraz z przodu. O, i ten tutaj ma masę. Urwałem śrubkę oczywiście. Ten ma tutaj. I tu jest prąd. I tutaj co jeden miałem, to mam tutaj podpiąć. Nie wiem, co to są te skróty I i R. A tu miałem na środku podpięty. Tu nawet nie piszę, co tutaj było. O, i to jest chyba ignition. Do tego, do zapłonu. Chyba o to chodzi. Okej, także tego zabieram do garażu. Trzeba będzie go, nie wiem, gdzieś wyrzucić, bo pewnie nikt go nie weźmie do przebudowy. Gdybym dostał jeszcze trochę dolarów, to bym się ucieszył, ale wątpię. A ten będziemy montować, jak skończę opony robić. Piękne! Czyż to nie jest piękne, ale jak to mój kolega Maciek mówi, ale mięsa. Bieżnik super, pierwsza klasa. Teraz to można jeździć. Falkeny, tak? Falkeny. Tak patrzyłem przedtem. A naprzód oczywiście Michelinki, bo co innego. O! No i to jest opona. Trochę brudne. Ale to jest piękne po prostu. Piękne. O to chodzi właśnie. Tylko amortyzatory jeszcze muszę wymienić w sobotę. Dzisiaj sobie dam spokój, założymy ten alternator. Zakładamy alternator i, i za tydzień też coś będziemy działać. Właśnie się dowiedziałem, dlaczego tu śruby nie było, bo tu śruba musi być dłuższa, tak jak tutaj jest ta. Te wymieniłem na nowe, a tu muszę kupić dłuższą, taką jak tą, ale ja to przykręcę. Ok, teraz przykręcamy, to wyczyściłem szczotką drucianą. Jeszcze dam smaru trochę i ten, i przykręcamy. Jest literka I. Czy ktoś ją widzi? Chyba ta u góry. Okej, no i jest. Troszkę wyczyściłem, no nie za dużo. To tyle tego oleju, kurde, nic więcej nie zrobię. Trochę wyczyściłem. Założony pasek jest. Miejmy nadzieję, że będzie teraz wszystko w porządku. Idziemy popatrzeć, jak się odpali, jakie będzie napięcie, czy będzie się ładować.
jedenaście. Bateria nie świeci. Wow, dwanaście siedem, tak od y, czwartku. dwanaście osiem. dziewięć. Wszystko hula. Nawet bez tej śruby, ale nie, ja ją muszę kupić. Mam tą śrubę na wzór, tylko troszkę dłuższą i muszę taką samą kupić. Zobaczmy jeszcze, jakie napięcie. Ale jestem z opon zadowolony. Kurde, można jeździć teraz. Ile my tu mamy tego napięcia? dwanaście osiem. No co jest? Tak pomału ładuje? Okej, alternator chyba ładuje, ale kurczę, coś jest koło trzynastu teraz cały czas. Tu pospinałem to trochę, żeby nie latało tak. Tu jest trochę nadmiar tego kabla, ale to nie przeszkadza tutaj. Rurki nie robię, trochę zeskrobałem, na razie jej nie robię. Chyba będę musiał wymienić ten kawałek odtąd dotąd, bo jest tragiczna, że mi nie zaczęła ciec. O, także się u dealera dopytamy, ile to kosztuje. I idę jeszcze baterię muszę wyczyścić. I to tyle na ten tydzień. Uff, już mam dość, naprawdę. Odkręciłem te śrubki. No takie skorodowane to kurczę. Dobrze, że odkręciłem, to już się ściąga. O. I to, to łączy wszystkie baterie ze sobą, wszystkie cztery. Także przeczyścimy i zakładamy. Ok, teraz tutaj daję ten smar mój, ja to lubię. Ten smar o, elektryczny, on lepiej przewodzi prąd, taki jak o, na przykład jak się daje pastę pod procesor na lepsze chłodzenie, to to jest do lepszego przewodzenia prądu. Ale dałem przykład, kurde, tylko ci co na, kom na komputerach się znają, to będą wiedzieć, o co chodzi. I tu jest, przeczyściłem to wszystko. Przeczyściłem, tak. To się nie doczyści. Chociaż może, jeszcze spróbuję. Ale tak wyczyściłem i będę dawał i potem wszystkie te styki poczyszczę i przykręcę. Ok, teraz tak. Tak. I tak. I tutaj to samo. Damy tak. Nie musi być na całości, o to chodzi, żeby ręka mi się trzęsie, kurwa.
Okej. To trzeba podokręcać. Minusy zrobione. Wiem, wiem, że tu jest zielone, ale ze spodu wszystko jest, ze spodu wyczyściłem. To tu nie ma przewozić prądu. Wręcz jest wzbronione. Teraz robię plusy, już ściągnąłem. Tutaj chodzi o to właśnie tylko, że ten spód przeczyścić, tutaj gdzie styka. A tutaj góry no nie robiłem, bo to nie doczyszczę. Okej, także robimy plusy, czyścimy i zobaczymy, odpalimy ciężarówkę. Uff, muszę na stację, bo w ogóle z pragnienia. Gorąco. Przy czyszczeniu kabli, kurde, się tak można zmęczyć. O, że ja pierniczę. Okej. Czapeczka, okularki, jestem cool, kurwa, piętnastolatek. Okej, jestem z powrotem. Kupiłem sobie coś do picia, trochę się schłodziłem. Idę czyścić dalej te baterie. Już nie mam siły. Chcę do domu. Czyściłem ile się dało, ale to już jest tak zżarte. Trzeba będzie niedługo wymienić pewnie. Fokus niech złapie. O, proszę. Korozja miedziak zjadła. Masakra jakaś. No, ale nic, no na razie musi być. Okej. Dobra, montujemy to. Tam wyczyściłem, to założę i jeszcze styki wyczyścić. Wszystko. Widać, korozja znikła. Mówię tu powierzchownie tutaj na tych, na zaworkach, na zakrętkach. Ale tak to wszystko jest wyczyszczone. I dany smar. Smar pod każdym, smar pod każdą, pod każdą nawierzchnią. Jak szło jedno na drugie, to na wszystko smar po kolei dawałem, także powinno być ok. Zobaczymy, jak będzie przewodzić prąd teraz. Ok, ile mamy? jedenaście i pół, ale spadło. dwanaście trzy. No dobra, zrobiłem co mogłem. Zobaczymy, co się będzie działo. dwanaście i pół, no jest ok. Rośnie. Czyli ładuje. Miałem jedenaście dwa, mam dwanaście i pół, czyli jest ok. Myślę, że trochę musi pochodzić, zanim to dojdzie do normy. Na te trzynaście i sześć.
Okej, także tyle na dzisiaj. Tak wymieniliśmy alternator, poczyściliśmy styki i do jutra. Jutro zaczynamy nowy tydzień. Jeszcze muszę maskę zamknąć, tu pan przyjechał koło mnie. Jutro zaczynamy nowy tydzień. Mam nadzieję, że nie będzie już takich przygód, jak były w tym tygodniu, w zeszłym, także Huh, do zobaczenia.